Cześć, dajcie, z tej strony Lucky Brawl Stars i dzisiaj to już drugi odcinek z serii Od zera do milionera. Trochę sobie pograłem El Primoskiem. Naprawdę bardzo dobrze się nim gra. <clears throat> Widzę, że naprawdę wyświetlenia niezłe robicie, bo prawie sto pięćdziesiąt w cztery godziny niecałe, albo już całe. <clears throat> No i ja jestem naprawdę pod wrażeniem tego, co zrobiliście, a dzisiaj sobie dobijemy te kredyciki i będziemy mieli Jessie. Więc ja już nie będę przedłużał i zaczynamy. Na pewno, naprawdę bym się ucieszył, jakbym dostał trzy łapeczki. E, I może dzisiaj jeszcze nam się uda dwieście trzydzieści subów e, dobić, a jak się uda, to naprawdę będę z Was zadowolony. E, I w ogóle w poprzednim odcineczku trafiliśmy skin El Corazon, a w tamtym i jeszcze jednego skina do, do tego Colta, Banita Colt trafiliśmy. A w poprzednim odcinku, w sensie, że już dwa, dwa odcinki temu trafiłem... Jak on miał? No samego Colta. Bez skina. Naprawdę na tym koncie mam dobre dropy. Mam nadzieję, że to konto przyniesie mi szczęście na moim głównym koncie. Lecimy po cube. Pół. W ogóle dobrze mi się gra El Primo na tym koncie, więc myślę, że postaram się dwudziestą piątą na, na moim głównym koncie, bo debil. No bo po prostu łatwo idzie. <clears throat> A tutaj będę wbijał chyba jednak El Primo, a nie Shelly. No i zaczynam następną rundę, chociaż mogę sobie ulepszyć kogoś. Ile on bije? pięćset czterdzieści. No to nieźle. <clears throat> Nie będę mógł zrobić tak. Umawiamy się tak. Od tej chwili, jak dobijecie trzy łapki, jak dobijecie, powtarzam, jak dobijecie trzy łapki, robię konkursik na dodanie do znajomych na moje konto główne. Bo na każdym, bo na końcówce każdego filmiku z od zera do milionera pokazuję swoje I D. A swojego prawdziwego pokazywałem, chyba to sami pokazuję, ale możecie wygrać I D do mojego konta, więc myślę, że opłaca się zostawić łapeczkę. Myślę, że subik też będzie bardzo fajny. A jak dobijecie dzisiaj dwieście trzydzieści, to zrobię... To przyjmę pierwsze trzy osoby. Chyba że będę miał za dużo.
Dobra. Hop. Bum. Power jump. Dwie rundy pozostały. Dobra, El Primo już jest lepszy. Czyli sto pucharków na El Primo równoznaczne jest dwieście pucharków na moim koncie. Dobra, lecimy, lecimy. Nie no, robię taką taktykę jak przed odcinkiem, że walę sobie do tyłu. Dopiero jak dobiegam pur, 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 pur. Dobra. Kurde, ej, ona ma damage już. Ona może mnie zabić. Ja pierniczę. Dobra, no ja ją zabiję, bo to jest bot. Chodź, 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 chodź. Dziękuję. Hop. Na nią przesunąć i dobić. Hop, ładnie, dzięki. O kurde, drugie. Najgorzej. No nie, no. Każdym sobie zagrałam oprócz Nitą. A najwyżej postać, którą mam z tych postaci, to Shelly na dwudziestej piątej, później Nita na dwudziestej czwartej. Chciałbym mieć też Jackie. Jackie, jak zwał. Ale ja mówię raczej Jackie. Trrr, tu, tru, tu, tu, tu. Dzięki. Mhm. Chodź, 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 chodź. No, chodź. Dobra. Mm, misnąłem. No chodź. Dobra. Zapominam też czasami, żeby się odzywać. No chodź tu. No jeszcze raz. Wyprzedzam. Kurde, no Jezus, jakie irytująca jest.
Dobra. Okej. Czyżby dwóch pucharków brakowało? Mhm. Lecimy z solo kolejnym. <clears throat> Następny odcinek zaraz po tym wrzucę. Tylko już <clears throat> nie z serii. Tak w ogóle przepraszam, bo trochę sorry, chory jestem. Następny odcinek zaraz po tym wleci z... No. Mm, z, według mnie top trzy najlepsze postacie i top trzy najgorsze wylecą może jutro. Dobra, dobra, no dogonię. Brawo. Dobra. Jezus, jakie głupie boty, ja pierniczę. Okej. Okay. No i to jest równoznaczne z Jessie. Dziękuję. No chodź. Mhm. No dobra. Dzięki. Dobra, dzięki za winka. Bardzo ładnie. Ósma ranga na El Primo. I w dzisiejszym odcinku odblokowujemy Jessie. I chyba następnego zadymiarza jest! Bardzo lubię Jessie. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie Jessie. Poco? Poco jest bardzo fajny. Dziękuję też za Poco. Hm. Teraz Jackie na sto procent. Tak. Mamy dwie nowe postacie. Tak szczerze lubię obydwie, ale wolę Jessie, więc ją sobie ulepszę. No ja myślę, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dobiłem dwieście osiem pucharków. Myślę, że przez każdym odcinkiem będę dobijał a sto albo pięćdziesiąt pucharków, a jak będę odblokowywał postać, to albo pokażę na odcinku, albo raczej będę no po prostu czekał z, otw- z otworzeniem jej. No tutaj macie I D, nie mam jeszcze znajomych, bo nikt mnie nie dodaje. No ale tutaj macie I D, więc polecam dodawać. Macie jeszcze pięć sekundek, a ja się żegnam, papa. Pa.